Opowieść o dwóch dziewczynach. Były to siostry, są to siostry i są to autentyczne postacie, autentyczne osoby, które żyją i ta historia jest prawdziwa o nich. Były sobie dwie siostry. Te dwie siostry wychowały się razem, były praktycznie nierozłączne, ponieważ ich różnica wieku jest bardzo mała, jedna około 2 lat. Były w tych samych miejscach, spotykały się te same osoby i spotykały się z tym samym głoszeniem Ewangelii. Jedna z nich, obydwie słuchały o tym, co zrobił Jezus w ich życiu, dla nich, co może zrobić Jezus w ich życiu, co to znaczy się nawrócić, co to znaczy całe serce oddać Bogu. To, co przed chwilą mówiliśmy, one o tym słuchały przez wiele lat. Starsza z sióstr była bardzo sceptyczna. Nie bardzo chciała w ogóle się tym zajmować, unikała w ogóle tego tematu, ale zostawiała to wszystko w swoim sercu i myślała o tym, co to może znaczyć w jej życiu. Młodsza siostra na początku była bardzo zachęcona, chciała bardzo iść tą drogą, chciała słuchać o tym Jezusie, chciała Go poznać. Ale kiedy zaczęły dorastać, starsza siostra podjęła decyzję. Podjęła decyzję, żeby oddać każdą sferę swojego życia Jezusowi Chrystusowi, aby oddać Mu wszystko to, co ma. Niektóre rzeczy uważała za bardzo cenne, jak niektórych kolegów, imprezy, wychodzenie gdzieś do jakichś knajp, ale postanowiła, że jej życie będzie teraz oddane i poddane Jezusowi Chrystusowi. Druga siostra, ta młodsza, która była bardzo zainteresowana wcześniej, powiedziała, że nie, to mnie nie interesuje, to mnie nie przekonuje. Zaczęła się z tego wyśmiewać i odeszła, i poszła swoją drogą. I w tym momencie nastąpił taki punkt rozejścia się dróg tych sióstr. Jedna poszła za Jezusem Chrystusem, druga poszła swoją drogą, miejscami, które sama wybrała. Minęło 2 lata od tamtej decyzji. Starsza dziewczyna przeszła wiele trudnych chwil. Kosztowało ją to wiele łez, ponieważ Bóg pracował nad nią, oczyszczał ją, wskazywał jej swoje drogi, jak gdyby zagradzał też pewne miejsca, do których chciała pójść. Było to dla niej ciężkie, bo straciła też część przyjaciół, część takich przyjaciół imprezowych. Niektórzy nie chcieli się z nią zdawać, bo Ona żyła z Bogiem i przeszkadzało jej palenie, picie i nie chciała chodzić na wszystkie imprezy, ale po tych 2 latach jej życie wygląda w ten sposób, że jeździ na obozy, opiekuje się dziećmi, skończyła świetnym wynikiem maturę i jej życie ma wiele, wiele perspektyw i jest to widać w jej życiu pełne błogosławieństwo. Druga siostra, która wybrała własną drogę, po około 1,5 roku od tej decyzji trafiła pierwszy raz do zakładu psychiatrycznego po próbie samobójczej. Próbę samobójczą powtórzyła drugi, trzeci raz. Jej ostatni rok wygląda tak, że żyje na depresantach i w zasadzie nie ma przed sobą żadnej nadziei. Jest w takim stanie, że nie chce wychodzić z domu, że odzyskuje jak gdyby świadomość tylko na krótkie chwile. I chciałem wam pokazać tą historię, że niezależnie od tego, gdzie się wychowujesz, jak żyjesz, z kim się spotykasz, pewne rzeczy zależą od ciebie, pewne rzeczy zależą od twoich decyzji. Pewne rzeczy Bóg za ciebie uczynił, pewne rzeczy może za ciebie zrobić Bóg, ale to ty musisz wybrać, którą drogą chcesz kroczyć. Czy chcesz iść drogą błogosławieństwa, czy chcesz iść drogą przekleństwa. Jest napisane, że kładę przed tobą teraz życie i śmierć i wybierz życie, aby żyć. I te słowa mają głęboką prawdę, głęboką moc, ponieważ Bóg uczynił wszystko, abyś mógł być zbawiony i abyś żył dostatnim i błogosławionym życiem. I od ciebie zależy, co wybierzesz. Od ciebie zależy twój wybór, czy wybierzesz Boga, czy wybierzesz swoje własne drogi. Chcę ci powiedzieć, że kiedy pójdziesz własnymi drogami, wydaje ci się, że jesteś królem świata, wydaje ci się, że możesz wszystko, ale tak naprawdę twoje oczy są zasłonięte. Nie widzisz tego, co się wokół ciebie dzieje. Diabeł jak gdyby zamyka ci pewne obszary, zakłada ci klapki na oczy i idziesz nieświadomie ku zagładzie. Jest też napisane, że Bóg obraca wszystko, nawet najgorsze rzeczy, ku dobremu, ze względu na tych, którzy Go miłują.
A to jakaś grupa cheerleaderki tego ze Stanów przyleciała?
I twoje życie, kiedy żyjesz z Bogiem, kiedy oddasz Mu swoje życie i oddasz Mu swoje serce i będziesz naprawdę chciał z Nim podążać, nie będzie zawsze proste i łatwe. Czasem będziesz musiał dokonywać ciężkich wyborów, ale te wybory i wszelkie rzeczy, które cię spotkają, nawet i trudne, Bóg będzie zmieniał na błogosławieństwo ze względu na to, że będziesz Go kochał. Kiedy zostajesz daleko od Boga, zostajesz daleko od Jego miłości, nie jesteś w stanie obronić się przed rzeczami, które które dla ciebie uszykuje przeciwnik, diabeł, oskarżyciel. Bo szatan znaczy oskarżyciel, ten, który oskarża. Nie wiem, czy byliście kiedyś w sądzie i zobaczyliście, w jaki sposób prokurator czy strona oskarżająca mówi o tobie. Mówi o tobie zawsze źle. Podkreśla twoje wady, podkreśla twoje niedoskonałości. Ale Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby cię od tego wybawić. I może dzisiaj cię to bawi, może dzisiaj cię to śmieszy, ale weź, schowaj głęboko w swoim sercu to, co ci dzisiaj mówię. Wczoraj słyszałem takie fajne świadectwo, że człowiek, który pierwszy raz usłyszał o tym, że krew Jezusa zbawia, był to żołnierz, niezupełnie niewierzący.
Widzę, tak.
Pewnego dnia wyszedł na pole walki, wyszedł z wozu bojowego, wóz bojowy odjechał, on spojrzał do siebie pod ziemię, spojrzał na ziemię, patrzy, jego stopa stoi na minie.
Nie, to wiesz co, dasz mi, zmienię ten mój. Jak on skończy. A, nie łapię. Czekaj, a dobra, to damy tak, chyba wyjdzie.
W pewnej chwili pomyślał, nie, już nie żyję, bo tylko zdejmę tą stopę z tej miny, zostanę po prostu rozdarty na kawałki.
No poczekajmy.
Ale przyszło mu do głowy wtedy słowa, które usłyszał wiele lat temu, że krew Jezusa zbawia, że Jezus Chrystus zbawia. I mówi, że sam nie wie dlaczego. Powiedział: Jezu Chryste, niech mnie zbawi Twoja krew i Twoja moc. I słuchajcie, wszystkie wojskowe akcesoria są robione tak, żeby były niezawodne. A ten człowiek wypowiedział te słowa, zdjął stopę z tej miny i ta mina nie wybuchła, przeżył. I dzisiaj może wydaje ci się to śmieszne, zabawne, albo nic dla ciebie nie znaczy, ale weź głęboko do swojego serca słowa, które tutaj dzisiaj głosimy, bo przyjdzie kiedyś próba na ciebie i być może to, co teraz mówimy, będzie dla ciebie wybawieniem. Błogosławię cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Bóg błogosławi twoją ścieżkę i drogę. Niech poszerza twoje granice i twoje serce, aby pełnia Jego miłości zagościła w twoim życiu. Amen.